czy jeszcze zdążymy mecz zagrać? Chyba zdążymy. To zagrajmy. Trzy mecze zostały z drugiego 10-dniowego kontraktu. Także zobaczymy też jak tutaj to wyniknie. Ja, ja na razie głównie ćwiczę na ergowiosłach. Ja sobie robię 40-minutową serię na znaczy serię sesję na ergowiosłach. A potem sobie jeszcze przechodzę tak z 20 minut na maszynach, jeszcze poćwiczę i spadam. Tabaty, stary. Ty naprawdę dla osoby, która jest bez kondycji, polecasz tabatę? Przecież ja bym się na tym zapiłował, stary. Poziom trudności jest przedostatni. Superstar czy coś. Dziękuję, Sasek. Dziękuję, Sasek. No jakoś się udało bardzo ładnie dość wczoraj z tym monopoli. No dobra. Eee, to są Clippersi, tak? Los Angeles Clippers. I na razie przegrywamy. Oj, ten bardzo dobrze rzuca outside, więc będę musiał uważać na obronę. Przegrywamy 4 punktami. To nie jest jeszcze tragedia. No czy ja mogę mieć tylko jedną gwiazdę? To jest głupie. Oj, zybam. Chujowy początek. Fatalny. A czy czekaj, ruch odwrotnie, bo katabolizm cię zżera. Właśnie nic mnie nie zżera, bo katabolizm występuje wtedy, kiedy ćwiczysz w strefie beztlenowej, ja e, dostosowuję swój wysiłek tak, żeby ćwiczyć w e, jeszcze w fazie tlenowej, e, żeby. żeby, żeby to, to jest tam na, na, najbardziej optymalne właśnie do spalania tkanki tłuszczowej. Więc ja ćwiczę tlenowo Kurde, nie wpadło e, dlatego, dlatego się tego nie boję i, i to mi nie grozi Kurde, fa co ja robię? C- minus mam Fuck

Kurde, niedobrze. Fatalny ten mecz. Dobrze. <grywka> Asysta, good pass, przejęcie piłki, styl cudownie. No teraz odrobiłem pięknie. He's well focused. Right? Well, obviously he's got a very clear idea of what they need to do defensively. Close out on those shooters, take away their airspace. But if he's just said and done. And guys, I can't overstate the importance of communication. The guys have to be talking, helping each other out, making sure they know where the shooters are, ready to switch. No kurczaczki, dlaczego ty nie, nie podajesz od razu, jak jestem tak ładnie ten? Cześć, a co tu kto napisał? Ej, Rogi, dzięki ci bardzo zasuba szacun! Dziękuję, dzięki wielkiej, witamy! Dziękuję. A czemu nie było, że zasubowałeś? A to nie wiem, to jest dziwna sprawa. Czekaj, zaraz zobaczę ten program, uruchomię jeszcze raz do subów. Przepraszam, ale, ale dziękuję Ci bardzo mimo wszystko. Mimo tego, że nie było ten... Zaraz odpalę coś, może się z programem zawiesiło, nie wiem, przepraszam w każdym razie, teraz już powinno wszystko działać. Ale no, dziękuję bardzo za suba, dzięki wielkie, stary. O, rydik.

Paterson spokojnie, bo to już drugi faul. Wczoraj panda nie przybiła piątki, ale podziękowała Ci młody, to nawet ja pamiętam. nawet ja pamiętam. Pięknie.

Kurwa macie, puściłem go. Aj, pała. Szkoda. Uh, eee, shooting guard teraz, a nie, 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 nie kibicuję nikomu, ale ja jakimś tam fanem koszykówki nie jestem wielkim. Słabo, słabo, tutaj ten mój performance niestety nie najlepszy. Trzy punkty, asysta, faul, ale jeden steal. Przegrywamy dziesięcioma punktami. Kurde, Heisenberg fauluje. Skorpion, spoko, spoko, spoko. I tak dziękuję za samą chęć. Kupna suba. Dzięki wielkie. Jak to ja nie lubię sportu, stary. Ja się uwielbiam siatkówkę, kurde. W piłkę nożną lubię grać. A znaczy, wiecie, ja, ja mam taki syndrom, że średnio mi się ogląda. Ja wolę grać czy, czy że tak powiem, uprawiać te sporty.

chociaż więcej rzucać kurde Ja to Nie poda. Będzie rzucał, kurde, ma pozycję, a nie poda do mnie, Frajer. O, V. Czwarty faul już Pattersona. On musi uważać, kurde Rybaki o 10 będą, czyli za 9 minut. Ja nie wiem czy cały mecz zdążymy rozegrać. Tutaj najwyżej zrobimy pauzę. To, to się sejwuje jak się wychodzi z tych meczy.

Find it here in the second off stride and off track just a bit after that one he had earlier. Now Griffin and Sutton it's going to be out of bounds for Clippers. Clippers, and Hall's a free agent this offseason. Playing well over the last three seasons, he was a safe bet to get a nice new contract. Two guys at this level they get paid in this league. The Raptors making a switch here. Galen is checked in from ten feet out and Griffin's. O ja nic tu nie gram. Dobrze, asysta. To się przyda, bardzo dobrze. To się przyda, bo już jest, kurde, naprawdę cienko. BLOO! Kale, czapa! Jest! W końcu, dobrze. Ładnie, ładnie. Och, to prawie pada, tak się odbija. Dziarsko. No dobra, ale to w sumie nawet nie najgorzej ta połowa potem wyszła. Parę było błędów, to wiadomo, że nie było idealnie, ale mimo wszystko myślę, że całkiem spoko. Także na Isik. Dobra, to ludziska. Myślę, że tutaj zrobimy przerwę, a ten mecz sobie dokończymy jakoś tam innym razem. Save and quit. A za chwilę gramy w ropaki z ekipą. I to jest plan.